Poniedziałek, 7:30 rano. Pan bokser jedzie do pana doktora na wymianę rozrządu. 15 km od Legnicy. A ja muszę jakoś wrócić i dlatego zabieram swój sprzęt do cięcia wiatru. Jak widać, używany dość często. I będę miał niespodziewany trening w poniedziałek rano. Znaczy w środku nocy o 7:30. Pan reżyser, tak, tam jest bus, zostawiam w kolejce do pana doktora. Tutaj kawka w Patrykowym kubeczku. Pozdro Patryk. To żyje? Czy to nie żyje? Czy bateria tu umarła? Oj, bateria umarła. Nie będę wiedział, jak szybko jadę, jak szybko tnę wiatr. No dobra. Dobrze, że ja sobie 2-3 razy w tygodniu robię taki trening rowerowy po 50 km. To wrócić 15 to nie jest wielka sprawa. Ale przejeżdżam przez miejsce za plecami tam moimi. O tamte okna, tamte to było moje przedszkole, do którego chodziłem. Ale dlaczego wam je pokazuję? Tu jest ogrodzenie przedszkola, a tu gdzie się kończy, gdzie ten murek, tu już był tak zwany, zaczynał się kwadrat. Zresztą tam widać resztki ogrodzenia. Tu jeszcze stare pomalowane opony, prawdopodobnie jeszcze pozostałości po Rosjanach mieszkających w Legnicy. Tu była taka metalowa brama. Przez to ogrodzenie tutaj, które widzicie, tam jeszcze resztki są mocujące drut kolczasty, takie wypusty półokrągłe na górze. Mały Grzesiu prosił żołnierza rosyjskiego o guzik z gwiazdką. A wtedy była taka moda, żeby te guziki jakoś zbierać. Nie wiem czemu tak naprawdę. A to, co widzicie za mną, te domy, to już był teren tak zwanej Małej Moskwy. Tak była Legnica nazywana za czasów, kiedy wojska rosyjskie tutaj stacjonowały. Tam już nie było wstępu, albo wstęp mieli nieliczni. Cała wielka część miasta była wydzielona dla rosyjskich żołnierzy. W budynku ZUS-u, który gdzieś tam kawałeczek jest w oddali, była cała siedziba wojska. Tak to wyglądało. No teraz to się prezentuje już zupełnie normalnie jak polskie osiedle, tylko stara niemiecka zabudowa. Ale jak widać, resztki ogrodzenia jeszcze się ostały, takie no dobre 40 lat wytrzymały. A tu macie teraz ujęcie no, z dawnego terenu kwadratu i tam w tą ulicę właśnie jadą te UAZy 469.
Tam była brama w oddali oddzielająca kwadrat właśnie od reszty Legnicy, a ujęcie było kręcone tam przy tamtym drzewie. Ciągle jest, skrzyżowanie ciągle jest, a zaraz wam jeszcze pokażę budynek ZUS-u, jak teraz wygląda. A tu się teraz znajduje budynek ZUS-u. 50 metrów od tamtego skrzyżowania. Budynek dalej funkcjonuje. Wygląda nieco inaczej teraz, ale ciągle jest. No dobra, rowerem pojeżdżone, a dzisiaj na start po weekendowe wasze zamówienia czas zacząć wysyłać, pakować, pakować, wysyłać. Na pierwszy ogień pasek taki na szybę do Poloneza. FSO czarny z logiem z boku i napisem FSO na środku. Dobra, i kolejne zamówienie. Rameczka do Mercedesa. Bez gwiazdy nie ma jazdy. I tak jak widzicie, jedna sztuka. Pamiętajcie, że rameczki sprzedajemy na sztuki. Tak jak tutaj widocznie ktoś chce sobie założyć, na przykład tylko z tyłu. Jeżeli nie jest to dedykowany zestaw ze smyczką, tak opisany, to pamiętajcie, rameczki na sztuki. A taką naklejkę kojarzycie, pamiętacie? Tak zwany Kilroy. Fani zmienników na pewno kojarzą. Ciapulek na aucie na swoim Fiacie miał taką naklejkę. Ona była ciut, ciut inna, bo tutaj miała czerwone kolorki jeszcze. U mnie jest dostępna w takiej wersji, w takiej kolorystyce. Oczywiście te kolorki będą wyglądały zupełnie inaczej, bo naklejka jest do przyklejenia na wewnętrznej stronie szyby, także ma taki nadrukowany biały naddruk. W rzeczywistości, jak się popatrzy pod słońce, to jest to taki ładniejszy zielony kolor. Widzicie to teraz na zdjęciu Fiata Mateusza. A taką piękną koszulkę już Wam pokazywałem na kanale, czy nie pokazywałem Wam? Pewnie, że Wam pokazywałem, ale pokażę Wam zaraz coś innego, bo koszulkę już widzieliście, leci kolejna w Polskę, ale tych dwóch rameczek chyba Wam jeszcze nie pokazywałem. Oczko wypadło temu misiu. Co się porobiło?
Śruba w wale korbowym się urwała.
Wtryskiwacz jeden nie chce wyleźć, czyli jest normalnie. Tu to ktoś popsuł. Aj. Ja pierdzielę. Zawsze coś. Ja sobie z tej radości w międzyczasie zmienię ramki, bo te już widać się zmęczyły. A tutaj sobie założymy z takimi listwami. To założymy na przód, a taką sobie założymy na tył. O, to trzeba będzie... No trzeba wymienić, no. A tutaj to naprawimy naklejką. No i Fabia dostała piękną rameczkę z przodu, a tutaj widzę panu zdjęli tablicę, nie wiem czemu. To ja mu założę takie ładne rameczki pasujące do żółtej pandy. Ale to łobuz ktoś musiał być, że zdjął te i tablicę gdzieś zabrał. Znalazły się zupełnym przypadkiem, leżały w bagażniku Fabii. Nie wiem, jak to się stało.
O, może być. Mój absolwent, były uczeń i kolega, znaczy, Boże, kolegi syn. <laughs> Mierzymy mu teraz takie cudo. Tu wychodzi 161 cm i tu się będzie zakrzywiało do góry. Nie pokazuję wam na razie, jakie to auto. Znawcy mogą rozpoznać tam po jednym elemencie, ale będziemy coś na niego tworzyć. To będzie gdzieś w którymś kolejnym odcinku. No dobra, tu przy okazji dopieszczania pandy. Ja wiem, że to można kupić i to kosztuje grosze na Allegro tak naprawdę, bo chyba za 30 parę złotych można już to kupić, ale ja będę miał frajdę, jak sobie ten mieszek zaraz sam uszyję z takiego materiału, który kiedyś gdzieś tam sobie też kupiłem na Allegro, ale tu się zaraz pobawię. I to nie na maszynie, tylko normalnie, tradycyjnie igła, nitka i takie coś zmajstruję. Dobra, tu jeszcze taka mała ściąga. Tu jest taki ząbek, pan ząbek czesany i ponumerowałem sobie te elementy, żeby to w odpowiedniej kolejności zszyć i potem założyć. No i tak to sobie powoli tutaj zszywam. Tak już mamy dwa pierwsze elementy zrobione. Szew wychodzi bardzo ładny, nie będzie tego widać. A taki materiał, widzicie, taka udawana alkantarka z delikatną gąbeczką. No ale niestety potrzebne już jest mi to cudo. W wieku 40 paru lat doczekałem się okularów i niestety takie rzeczy, taką dłubaninę muszę już dziubać w okularach. Dobra, koniec zajęć praktyczno-technicznych. A w pandzie jakbyście chcieli to wymienić, to trzeba po prostu pociągnąć, żeby nie obracać, bo tu jest wieloklin. Kurczę, ale ładnie. No, powiem wam, mi się podoba. Jest elegancio. Dobra, a teraz mała przerwa reklamowa oczywiście. Przy poniedziałku kolejne zamówienie, tym razem znowu Graczek namieszał, pokazał się w tej koszulce.
Na razie przejechaliśmy z 50 km i wóz sprawuje się doskonale.
Wzór przypadł wam do gustu. Są już pomysły na kolejne licznikowe koszulki, także cierpliwości, będzie troszkę tego więcej. A ja się tymczasem biorę do pakowania, do produkowania koszulek. Niech cieszą, noście z dumą. A tu w międzyczasie pokażę wam jeszcze pierwszą serię, jeżeli chodzi o naklejek upamiętniających MRA 75. Premiera no już za kilka dni na zlocie w Dobrzeniu Wielkim. Pamiętajcie, 12-13 lipiec. Wy to będziecie szybciej chyba oglądać, mam nadzieję, że uda mi się to zmontować. 12-13 lipiec, Dobrzeń koło Opola. Fiatowa impreza, głównie fiatowa, ale przybywajcie, właściciele wszystkich klasyków, wszystkich zabytków, zapraszamy serdecznie. Ja zapraszam w imieniu Zygmunta Poniżego, organizatora. A taka wlepka oczywiście będzie niedługo już w sklepie do nabycia. I koszulka pewnie też.
Dobra, jeszcze jedno zamówienie Wam pokażę. Takie rameczki do Poloneza lecą. Dwie naklejki FSO Sport, dwie naklejki FSO i dwie naklejki na tylną klapę. Na lewą stronę ATO Plus i na prawą 1.4 GTI 16V. Także jakiś rowerek dostanie nowe naklejeczki. Naklejki w przypadku tych akurat dwóch na klapę bagażnika zrobione na wzór oryginału. Dół to jest druk solvent, czarno-czerwony, laminowany fragmencik, natomiast góra to jest sitodruk i tutaj jest to drukowane na folii przezroczystej, ale kolorem srebrnym. On się pokaże lepiej, jak zerwiemy folię transportową. Naklejeczki zrobione na wzór oryginału. Dzisiaj po niebieską smerfetę, czytaj Fabię, która przejrzała na oczy. Zobaczcie, jakie ma piękne reflektory. Bo wczoraj jeszcze było tak. Aż jej się odmłodniało. Dzisiaj przyjeżdża po nią Michał, a ja mówiłem, że ja klapę naprawię do czasu przyjazdu Michała. Michał już jedzie. I teraz, żeby naprawić tą klapę, to z pomocą przychodzi ploter, biała folia samoprzylepna i głupi pomysł. Pomysł, przez który pewnie narażę się damskiej części widowni, a na pewno Asi, czyli żonie Michała. A zaraz wam pokażę, o co chodzi. No buba jest taka, jak to naprawić. Izopropanol przecieramy w miejscu, gdzie będzie przyklejony usprawiedliwienie. Tu jak przetrę, to się nie wyciągnie, no ale... I teraz, słuchajcie, mam jedną rękę, także pokażę wam efekt końcowy. Nie dam rady. Dobra, coś takiego. Asia, mam nadzieję, że mnie nie zabijesz.
Wybacz, wybacz proszę.
No, naprawione.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w moim przyszłym może nabytku, nie wiem, muszę ocenić, w jakim stanie jest, no.
To już jest sprzedane, tam jest umowa.
No, sprzedane.
Tam jest umowa, pan podpisze.
Już podpisane nawet.
Tak, 7900, tak jak uzgadnialiśmy.
A jaka waluta?
Stawki są w dolarach. W przeliczeniu na złotówki jesteś mi krewien jeszcze 630.
Jak ci się podoba wnętrze i te cukierkowe tutaj? O, to już chyba zesztywniało.
Nie, to akurat jest spoko. Najbardziej mi się podoba to wgięcie na klapie, które jest tak symetryczne, że wygląda jak w nowych Skodach. Tam też mają takie zagięcie przy rejestracji. No idolo. Idolo. Zardzewiałe wycieraczki, rewelacja.
No to jest takie, to są takie rzeczy, które ci zostawiam, żebyś sobie sam podopieszczał.
No i super.
Widzisz, tutaj nawet był zaczęty hodowany welur na tym, aksamitny taki, ale już się troszkę wytarł.
A, to już spękał.
Także resztę sobie pan sam podopieszczasz.
A włącz pan audio, pokaż, daj.
Tak, Radio Symfonii, cicho, Radio Symfonii.
To nie jest najtańsze na pewno, skoro się nazywa Symfonii.
To już jest włączone?
Tak, jest włączone.
Będzie grało?
Rozmowa Trump-Zełenski, a Kijów podnosi się po
A gdzie
Nie wiem,
rosyjskim ataku, reaguje polskie MSZ.
są basy?
głośnik jest chyba tu jeden,
Śledztwo po pożarze w Ząbkach. Pierwsze pieniądze do pogorzelców mogą trafić jutro.
Tu. Tu.
a tam jest drugi i to tyle, jeżeli chodzi o ilość głośników.
Akcja poszukiwawcza.
Tu nie ma.
Chyba nie.
A miejsce jest. O patrz.
Miejsce, ale miejsce jest.
Jak na grillu.
No, trn, trn, tam sobie możesz tak porobić. Muzyczki żadnej nie ma, jest godzina wiadomościowa, także nie ma żadnej muzyczki teraz.
Ej. Poczekaj. A nie można tu jakiś music, coś symfonii, to musi działać. Przełączanie jakiegoś equalizera? TP, scan, AIM, do namierzania.
Tak, tak, tak. Wszystko jest na tak w tym aucie. Podsufitka też jest fajna, to już jest dynamiczna.
No nie, no ja myślałem, że jest w gorszym stanie podsufitka. A ten dzyndzelek?
A to jest na okulary, original. Bardzo ładnie, tak. Dobrze, że nie... Gdzie pan mnie tam sięgasz? To się wszystko nagrywa.
To okulary?
No, no to także tak.
<laughs> Ale ktoś używał tego, chyba często się psuła, bo już wyblakł.
Nie, to jest... To się tym włącza opcję zaparkować można wszędzie.
Nie świeci nawet kierunkami, nie ma i to tak jak Seicento.
Jak nie? Tam mruga, tam majta.
A, mryga.
I tutaj jest inaczej w porównaniu do Seicento, bo tu jak pociągniesz dźwignię, to od razu...
No. O!
O! Nie trzeba włączać wycieraczek.
I jest ten, szeroki, a nie punktowy spryskiwacz.
Tak, jest spryskiwacz taki ten, nawet płyn uzupełniłem.
Rozpraszony.
Panu. Szyberdachu nie ma. Ale w
<laughs> Nawet zaśniedziały te.
Seicento trzeba włączyć, aha, pociągnąć dźwignię, żeby włączyć spryskiwacz i włączyć dźwignią do góry wycieraczki, żeby się włączyły.
Masz. Tak.
A tutaj tak, a tu jest technologia.
Bo myślisz sobie, że nie ma technologii, ale nie. Wiesz, że w Seicento ta technologia jest z tyłu, że jak włączysz spryskiwacz, to wycieraczka się uruchamia sama, a z przodu nie.
Ale to tylko z tyłu. No właśnie, bo to Włosi.
Włoska myśl technologiczna.
Dobra. A ty mówiłeś o tym wgięciu, tak? <laughs>
No, no idealnie, w samym środku.
No to jest wgięcie, to jest uchwyt na palce do zamykania klapy.
Nie w tą stronę chyba.
No nie, no jak zamykasz z góry, to wiesz. To za...
Jaka ta? Ja mam krótszą kurde w tym.
Porządny wóz. Będzie służył na lata.
Na lata kilometrów.
Boże, stare chłopy.
Prawda.
Stare chłopy, stare auto. A zabawę mają, ohoho, co niemiara.
Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego.
A jak ci się podoba, Michu, to żółte pudełko?
Civic? A.
To auto, które się u mnie pojawiło takim zupełnym przypadkiem. Pierwsze wrażenia?
No. Pozytywne zaskoczenie. Ilością miejsca i akwarystyką w środku. <laughs> Normalnie jak...
I wnętrze?
No wnętrze to ja nie wiem, co chłop robił. Chyba pod folią trzymał, bo 21 lat? Nie, tak, 21 lat na tak gównianych plastikach ani jednej ryski, to w szoku jestem.
21 lat.
Naprawdę.
Poczekaj, pokażemy jeszcze ludziom.
Bo to utrzymanie, to jak ktoś tego nie ma, to nie wie, jaki to jest ból.
Słuchajcie.
Panda się trafiła i żal było nie wziąć, nie zabrać.
To się rysuje przy każdej rzeczy, naprawdę.
Środek jest w takim stanie, wiadomo, że jest do przeprania. Kierownica jest do zmiany, bo jest porysowana, ale cała ta deska rozdzielcza i tak dalej to jest jedynie do umycia. Boczki. No wszystko jest no niezmęczone. Podsufitka nawet jest bardzo ładna, nie opadnięta jak w Fabii. Tfu, tfu, tfu. I nawet takie dodatki. To świadczy o tym, że to jeździł tym ktoś, kto takie rzeczy zakładał jeszcze w Polonezach i w dużych Fiatach.
No. Tak samo jak błotniki. Tego w samochodach już nie ma od chlapaczy.
Chlapacze w sensie. No.
Tego nie ma od zawsze w samochodach.
Takich bajerów to już dawno nie ma. Faktycznie, no.
Ale balony. Ja pierdolę.
No ma gdzieś tam jakieś tam, wiesz, swoje
No tam ma inny kolor, nie?
delikatne dziaby, ale auto ma 21 lat, umówmy się, i 250 tysięcy przebiegu. Tak, błotniki są w innym kolorze.
Inny kolor.
Ten był cały malowany i trochę rdzy tutaj wyłazi. Naturalna kolej rzeczy. A z tej strony była delikatna przygoda, błotnik też jest zmieniony, był cieniowany, to widać. Ta listwa była odklejana, ta szyba jest inna, ale tak poza tym,
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
To jest w ogóle ściema, tam nie ma otworu.
no to jest ściema taka, no.
Jak on się chłodzi? Z powietrza bierze wilgoć.
Nie, no tędy, tędy, tędy. Ale lalka, dobra.
Już nowy znaczek. Spryskiwacze?
Spryskiwacze są, działają.
Włączają szyby? Ale włączają wyciereczki? Doszli do tego w Pandzie.
Chyba tak, chyba tak. Do tego chyba doszli. Dobra, auto u mnie trochę pojeździ, a co dalej zobaczymy. Miałem już nie kupować żadnego auta.
A to nie jest auto. <laughs> To jest Panda.
To jest Panda. <laughs> Tak, miałem nie kupować już żadnej pandy. Czekajcie. Nawet ma centralny zamek. No. Miałem już nic nie kupować, a jutro jadę oglądać następną pandę. Piękny kolejny dzionek. Piękny kluczyk. Michu, oddaję ci, <laughs> że tak, czekaj, szeroki kąt.
No.
Oficjalnie Skoda jest twoja i dbaj o nią.
Dziękuję pięknie.
Bądź z nią ostrożny.
Szerokości, Michu? Przyczepności?
Dam znać, jak dojadę.
Daj znać, czy dojedziesz.
<laughs> Najpierw zatankuję.
<laughs> Nie, nie jak dojedziesz, tylko czy dojedziesz. Nie, no dojedziesz. Auto jest porządne.
Mam do niej zaufanie.
O, fotel do góry można podnosić.
No, jest regulowany, to nie wiedziałeś o tym?
O, i wlew się otwiera, który jest cały czas otwarty.
No może tutaj trzeba tutaj poszturchać, pogmerać.
Oj, ten. To ja tutaj taką ciekawostkę zauważyłem wczoraj, jak jeździliśmy, że jak wrzucisz wsteczny, to zapala się obieg wewnętrzny.
Aha, zapala się obieg wewnętrzny.
Nie wiem, o co tu chodzi, także
A czekaj ty, bo ja tam jeszcze śmieci zostawiłem i długopisy moje dwa firmowe. Nawet trzy chyba zostawiłem.
śmieci to proszę.
Śmieci oddawaj, a długopisy sobie zostaw.
Jeszcze coś. Faktura.
O właśnie, no, faktura.
A kto tyle lat faktury trzyma?
Pierwsze palenie. 7,4 spalanie. O! O, o, o.
O.
Dobra, próbujmy. Czekaj, jakaś nawigacja.
No jedź już stąd.
Odjedź stąd, jak ci mówię grzecznie.
Ale popatrz, kierownica nawet taka niespecjalnie mocno wytarta.
No w porównaniu z Pandą tak.
No, w Pandzie jest bardziej zmęczona.
Ale Panda wszystko inne ma nowe.
Tu też jest fajnie, będzie zadowolony.
Dobra, dziękuję bardzo.
Na zdrowie.
Kiedy się widzimy? Za 2 tygodnie?
2-3 tygodnie?
Dobra, to ja pędzę.
Może pandą przylecę. Jedną z dwóch.
Napełniam bak. Najlepiej <laughs> strzelam się żółtą.
<laughs> Dobra.
Na razie.
<laughs> Na razie, cześć.
Hej, hej.
To było najszybciej zarobione 0 złotych.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Pożegnaniem z Fabią kończę też ten odcinek, żegnam się z wami. Hasło może być Fabia na koniec, kto wytrwał do końca i dziękuję wam bardzo za to. A ja się tymczasem pakuję w pandę i jadę do Maćka i jedziemy po pandę. Także tak, pozdrowienia dla wszystkich w ten sposób chorych ludzi, którzy co chwilę coś kupują. Graczek, ja wiem, ty już masz nic nie kupować, ale to jest choroba. Trzymajcie się, cześć, hej, pa, do następnego.